Ten będzie teraz o zagłówkach. Nie regulują się to zagłówki, bo boczne są zintegrowane! Ponieważ za dziesięć minut ma zacząć lać, to tym razem wstęp będzie bardzo krótki. Pokażę Wam samochód już od patrzenia, na który niektórym robi się mokro, a podczas jazdy nim dla odmiany zasycha w gardle. Audi R S sześć.
Ale zanim wystartujemy, to prosimy, wciśnijcie przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek, dzięki któremu dostaniecie powiadomienia o nowych materiałach, bo dzięki temu możemy rozwijać ten kanał.
Najmocniejsze kombi w historii marki z Ingolstadt. I oczywiście pal licho bagażnik. Pal licho, że mieści pięć miejsc. To jest centrum tego samochodu. V osiem o pojemności czterech litrów, podwójne, podwójnie doładowana, mocy sześciuset koni mechanicznych i ośmiuset newtonometrów. I zobaczcie, to nie jest plastikowa pokrywka, to jest stalowe. Lowe, lowe, stalowe.
Tam jest lowa, lowa.
Dobrze zamknąłem klapę? Tak? Wszystko się zgadza? Super, cieszę się bardzo. Jeżeli źle, napiszcie w komentarzach oczywiście. Z seryjnego Audi A sześć zostały tutaj na nadwoziu tak naprawdę tylko trzy elementy. Dach, drzwi przednie oraz klapa bagażnika. Cała reszta jest kompletnie odmieniona. Przód oczywiście tradycyjnie dla R S sześć poszerzony o te błotniki. Inaczej wygląda maska. Zobaczcie, nawet dokładnie to przetłoczenie tutaj na tylnych drzwiach w Audi R S sześć jest inne. Inne są progi, no i przede wszystkim inne są felgi. W standardzie dwadzieścia jeden cali, a tutaj dwadzieścia dwa cale. Zobaczcie, jaki to jest gigant. Sama tarcza hamulcowa, która tu jest oczywiście ceramika za dodatkowe pięćdziesiąt tysięcy złotych około. Sama tarcza hamulcowa ma trzydzieści, nie, przepraszam, czterdzieści cztery centymetry, to jest szesnaście i pół cala. Tyle, ile przeciętna felga w przeciętnym samochodzie segmentu C albo D. I spójrzcie na te zaciski. No ale ma to do wyhamowania dwie tony trzysta kilogramów. Mało tego, nawet lampy przednie są inne niż w normalnym A sześć, ponieważ są lekko zwężone, choć oczywiście pozostały te Matrix L E D-y, które akurat są za dopłatą, bo seryjnie dostajecie po prostu L E D-y. Cały ten grill, gdzie normalnie w Audi macie single frame, to tutaj nie ma tego frame, tylko został plaster miodu i mnóstwo czarnych elementów, które nie są darmowe, bo trzeba dodatkowo zapłacić na przykład za czarne logo Audi i generalnie ten pakiet z czernią, który nazywa się pakiet optyczny z połykiem, z połyskiem. Więc mamy tu pakiet optyczny z połyskiem. Czarny z połyskiem, w skład którego wchodzą te piękne tutaj obramówki, matowe, czarne relingi i tak dalej. No dobra, ale jeżeli kupujecie takie auto, to przede wszystkim po co? No po to, żeby wozić nim rodzinę i zabierać ze sobą bagaże i móc odbywać długie podróże w miarę komfortowych warunkach. I to auto faktycznie do tego idealnie się Nadaje, bo macie pięćset sześćdziesiąt pięć litrów bagażnika. Na przykład jeżeli wasza żona lubi sobie wieczorkiem chlapnąć kieliszek dwa, ewentualnie osiem, to potem puste butelki możecie wywozić tak, że nie będą się poniewierały po bagażniku. I tutaj zobaczcie, roletka też sama zjeżdża. A czemu teraz nie zjechała? Jedzie! Jedzie! I butelek nie widać. Oczywiście tutaj mamy też sportowy wydech, który też jest dodatkowo płatny, poznać go można po właśnie czarnej obramówce, natomiast to nie jest tak, że to jest cała rura wydechowa. Tam widać dopiero wydech i widzicie klapkę od aktywnego wydechu? Tu jest klapka od aktywnego wydechu. Uwaga! To jest brzmienie tak zwane normalne w trybie komfortowym, a teraz mamy tryb sport. No i to jest oczywiście kolejna ofiara unijnych norm, które nie pozwalają rozkręcić silnika ani na biegu jałowym, ani na P do więcej niż trzech tysięcy obrotów, żeby nie powodować nadmiernej emisji spalin oraz hałasu. To oczywiście sobie można przeprogramować, to jest po pierwsze, a po drugie tak naprawdę na postoju tego tak nie usłyszycie, jak ten samochód gdzieś tam przejeżdża, to bulgocze i brzmi jak przelatujący Messerschmitt. Ale przecież tutaj chcecie wozić również ludzi w takim samochodzie. Najpierw przymierzę się ja. Tu siedział przed chwilą przede mną człowiek o wzroście metra osiemdziesięciu dwóch, przynajmniej tak mówi, choć jak dla mnie wygląda bardziej na metr osiemdziesiąt trzy. I zobaczcie, ciach, ciach. Tu dodatkowe jest wyprofilowanie na kolana, ale i tak nie jest potrzebne, bo ja chłop mam dużo miejsca. Nad głową absolutnie wystarczająco. Kanapa jest umieszczona troszkę niżej, przez to tutaj nie mam podparcia do ud, więc podejrzewam, że po większym dystansie będę miał pośladki twarde i dobrze wypracowane. Natomiast największym problemem przy wysokiej osobie jest to, że ten zagłówek jest chyba nieregulowany. Przynajmniej nie widać tu żadnej regulacji. Nie ma jej, bo jest zintegrowany. Tu coś jest? Jest. Tu coś jest? Jest. Nie. Moim zdaniem to jest o. Tutaj ten to podnosi się ładnie, w związku z czym te skrajne w tych sportowych fotelach są nieregulowane i tutaj wbija mi się już w kark i jest to po prostu niewygodne. Musiałbym siedzieć tak, o, to by było wygodne, ale wtedy nie mam miejsca na nogi. Natomiast jeżeli chodzi o fotelik dziecięcy, to tak. Mamy tutaj łatwy dostęp do isofiksów, tylko jednocześnie nie rozumiem, dlaczego ciągle w Audi stosują te tandetne plastiki, które to mają zakrywać. I co ja mam, przepraszam bardzo, z tym zrobić? Co, dzieciom do klocków Lego wrzucić? Natomiast fakt faktem, że potem wpięcie fotelika tutaj to jest po prostu dziecinna zabawa. Mało tego, to jest podświetlane, więc jak jest noc, jest ciemno, to nawet o tutaj widać, jak delikatnie świeci, że dzieciora nawet po ciemku i po omacku będziecie w stanie to wpiąć. Dwa porty U S B do ładowania, oznaczone numerami trzy, cztery, ponieważ tam z przodu w podłokietniku też są dwa. Nadal to U S B standardowe, a nie U S B trzy zero. A jak powiedziałem, U S B C. Natomiast nadal są to standardowe U S B, a nie te cholerne wejścia U S B C, do których kabli oczywiście nigdzie nie ma. Jeszcze jedna rzecz, szybka.
Płaska podłoga bagażnika. Jakby się butelki waszej żony nie mieściły w, w bagażniku, to możecie to złożyć i tutaj znacznie więcej ich wejdzie. No i co jeszcze? I macie, o, taką siateczkę tutaj fajną. Jakby tych butelek było naprawdę dużo, to żeby się nie walały, to zakładacie sobie, proszę bardzo, o, taką siateczkę. Raz, dwa i możecie zapakować samochód po dach. I wtedy wchodzi ponad, uwaga, osiemset litrów bagaży do auta, które ma sześćset koni. Innymi słowy, mamy normalne, rodzinne kombi pięcioosobowe z dużym bagażnikiem. Tylko pytanie, czy w takim razie z tą mocą, z tymi felgami dwudziestodwucalowymi i z tymi ceramicznymi hamulcami ono będzie też normalnym autem w codziennym użytkowaniu. Czy was po prostu nie zamęczy? No i wsiadłem w sześciusetkonne auto, a czuję się, jakbym jechał dieslem trzy zero T D I. Nie jest ani nadpobudliwy, nie jest nawet głośny, nie jest twardy. Jadę po prostu Audi A sześć. Komfortowym dupowozem. Jak to jest w ogóle możliwe? Twierdzą, że zbudowali sportowy samochód, sportowe rodzinne auto, które relaksuje podczas jazdy. Silnik nie ma nawet dwóch tysięcy obrotów. Na ósmym biegu jedzie. Skrzynia jest Tiptronikiem, takim jak jest, jaki jest stosowany w każdym Audi tak naprawdę dzisiaj. Tyle, że ten Tiptronic też działa znacznie lepiej. Owszem, w trybie, nawet tryby macie dokładnie takie same jak w każdym innym Audi. Proszę bardzo. Efficiency, Comfort, Auto Dynamic. Jadę w Comfort. Jak wrzucę w Efficiency, zdejmę nogę z pedału gazu, to owszem, wchodzi w tryb żeglowania, czyli dzięki temu mild hybrid układowi wyłącza całkowicie silnik spalinowy. Kładę nogę na pedale gazu, tak, i czuć jest tą zwłokę, faktycznie, ale w momencie, kiedy przerzucę go sobie na komfort, to już nie ma kompletnie tego laga, z którego słyną współczesne Audi te z normą W L T P. Zdejmuję nogę, nie ma żadnego trybu żeglowania, nie wrzuca biegu na wyższy, kładę nogę na gaz i od razu mam dostępny i moment obrotowy i e, moc. Wszystko działa tak jak należy. Jeżeli chodzi o wnętrze, to też jest Audi A sześć. O, tego może nie możecie sobie zamówić do zwykłej A sześć. To się nazywa Carbon Twill. I faktycznie jest to takie lekko chropowate, karbonowe wykończenie, taki tkany ta karbon. Wygląda to obłędnie, bo nie jest pociągnięte żadnym lakierem ani niczym zalaminowane, tylko takie właśnie chropowate. Niesamowite. O! O, taki pusty odgłos w Audi. Wszystko jest intuicyjne, mimo że ekran jest dotykowy, jak zwykle widać wszystkie te paluchy, trzeba było, bo O, i co chwilę tak jak jedziecie, ale jest za to naprawdę bardzo responsywny, jeżeli chodzi o dotyk. Proszę bardzo, wszystko cudownie się tutaj ustawia. Nawet zużycie paliwa jest jak bardzo przyzwoite, jak na samochód, który ma sześćset koni. dziesięć i dziewięć dziesiątych litra. A to nie tylko dzięki temu układowi Mild Hybrid, w którym jak jedziecie w trybie Efficiency wyłącza ten silnik i możecie przez czterdzieści sekund nawet jechać na wyłączonym silniku spalinowym. On też ułatwia czasami ruszanie, ale tutaj, kiedy jedziecie spokojnie, odłączają się cztery cylindry i macie tylko cztery cy-, czterocylindrowego sześciusetkonnego potwora. Wyłączają się cylindry numer jeden, trzy, pięć i osiem. Tak jakby wam wypadła jedynka, trójka, piątka i ósemka. Nawet ten układ wydechowy, sportowy jest kompletnie nieagresywny. W ogóle go nie słychać. Jeżeli jedziecie między, utrzymujecie te obroty w zakresie tysiąc pięćset, dwa tysiące, dwa i pół tysiąca obrotów, to żaden dźwięk z tyłu nie dobiega. Kompletnie żaden. Dopiero kiedy mocniej wciśniecie pedał gazu i wskazówka obrotomierza zaczyna o, przekraczać cyfrę trzy, to zaczyna się coś tam dziać, ale to też nie jest takie burczenie, które mogłoby obudzić wasze śpiące z tyłu na kanapie dzieci. Co to, to nie, nie, to jest takie wręcz kołyszące, normalne Audi A sześć po prostu. A jak wjedziecie nim do miasta, to też nie będziecie mieli problemu, ponieważ ma, też oczywiście za dopłatą, ale ma tylną skrętną oś. I zobaczcie, jedziemy sto czterdzieści sobie teraz, średnią mamy sto dwadzieścia jeden, było mocniejsze przyspieszanie i mamy zużycie paliwa na poziomie jedenastu litrów, co oznacza, że przy normalnej prędkości, nie spiesząc się na tempomacie, zgodnie z przepisami przejedziecie sześćset kilometrów. sześćset tysięcy złotych, sześćset koni mechanicznych, sześćset kilometrów zasięgu. Czego chcieć więcej? I ja to kupuję. Pytanie, czy jednocześnie kupuję dwa samochody w jednym, czyli czy to auto potrafi być też rasowym sportowcem. Ale zanim wyjedziecie na tor, oczywiście musicie do tej jazdy torowej przystosować samochód. I tutaj jest taki tajemniczy przycisk na kierownicy. Gdzie jest on? O, jest. R S Mode. Zobaczcie, o ile w B M C to są czerwone przyciski tutaj, w Porsche pokrętło, w Mercedesie też macie pokrętła i tu kupę ustawień, to tutaj ta kierownica jest praktycznie identyczna jak w normalnym Audi, a ten R S jest taki przyczajony i ukryty, jak psia kupa w trawie. Żeby czasem was nie korciło tymi czerwonymi przyciskami, żeby coś robić na drodze, to dopiero jazda torowa jest tutaj i ma dwa tryby. R S jeden, tu się wtedy zaświeca, i R S dwa. I oba można sobie jeszcze dodatkowo skonfigurować z tego ekranu i na tym ekranie jest jeszcze coś, co nazywa się monitorem R S. I ten monitor R S pokazuje nam między innymi temperaturę wszystkich podzespołów. Zobaczcie, teraz ciepłe mamy tak naprawdę tylko płyn chłodzący i olej silnikowy. Te elementy są rozgrzane, ale jeszcze olej przekładniowy w skrzyni biegów, tarcze hamulcowe oraz mechanizm różnicowy sportowy jeszcze są zimne, więc pierwsze okrążenie musi być instalacyjne. Jeszcze sobie A, tu jak przerzucimy, to jeszcze dodatkowo mamy opóźnienie przy hamowaniu jeden jeden G, przyspieszenie było zero dziewięć G i przeciążenia boczne, czyli z prawej i z lewej też mamy pokazane. Natomiast jeżeli chodzi o te same tryby R S, to oczywiście robimy sobie Audi Drive Select i tutaj mamy te dwa tryby. Tutaj mamy edycję napęd sportowy, zawieszenie sportowe, układ kierowniczy sportowy, dźwięk silnika wyrazisty, quattro ze sportowym mechanizmem różnicowym sportowe i E S C w trybie sportowym. A w zasadzie E S C to sobie wyłą-, wyłączymy całkowicie, tylko teraz gdzie to jest to E S C? No i tu, o, jest, akurat tu jest przycisk, który tylko się przytrzymuje i E S C off. Stabilizacja toru jazdy wyłączona. Uwaga, ograniczona stabilność jazdy. Wow! Ależ on przyjemnie się napędza. Audi twierdzi, że poprawiło w tym modelu absolutnie wszystko względem poprzedniej R S sześć. Zmieniono nie tylko silnik, który ma teraz większą moc, sześćset koni mechanicznych i osiemset niutonometrów, które są rozwijane w szerszym zakresie obrotów, od dwustu do czterech tysięcy pięciuset. Natomiast istotniejsze jest to, jak bardzo przebudowano zawieszenie, bo poprzednie R S sześć, o ile były owszem bardzo szybkie na prostej, to niestety były bardzo podsterowne w zakrętach. I teraz ten napęd quattro z mechanizmem różnicowym, mechanicznym, jest zrobiony tak, żeby w normalnym ustawieniu czterdzieści procent mocy i momentu szło na przednią oś, a sześćdziesiąt procent na tył, żeby właśnie delikatnie zredukować tę podsterowność. Ale oprócz tego pojawiła się również skrętna tylna oś, która przy niskich prędkościach obraca tylne koła pięć stopni w odwrotną stronę niż przednie, co skraca promień skrętu o równy metr, ale przy większych prędkościach koła skręcają w tę samą stronę co przednie, poprawiając stabilność jazdy. Tę skrętną tylną oś, ten sportowy mechanizm różnicowy Quattro dostajecie w pakiecie Dynamic Plus. Wtedy oprócz tego również Audi zdejmuje Wam blokadę prędkości z dwustu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, przenosi ją na trzysta pięć na godzinę. trzysta pięć na godzinę w kombi rodzinnym, które ma pięćset sześćdziesiąt pięć litrów bagażnika i komfortowo mieści pięć osób na pokładzie. O Jezu, jakie on ma hamulce. Wow! Wyhamować taką masę to też nie jest proste. Dlatego dobrze jest zamówić tutaj ceramikę. Samo zawieszenie w R S sześć jest o dwa centymetry niższe niż w zwykłym A sześć, natomiast we wprowadzeniu w tryb sportowy jazdy torowej albo powyżej stu dwudziestu kilometrów na godzinę automatycznie obniża się o dodatkowy centymetr. Inna sprawa, że czego byście nie robili z pedałem gazu, to ten napęd Quattro jest tak sprawny, że nie ma mowy o wykonaniu bocznego, efektownego poślizgu, tak jak to jest na przykład w przypadku B M W, nawet tych z X-Drive'em, B M W M pięć chociażby.
Nie ma, tutaj jest to po prostu fizycznie niemożliwe. Zobaczcie, teraz wdepnąłem mu na maksa, mam odpięte wszystkie systemy i nie ma mowy. Może gdyby tutaj było ślisko, gdyby spadło pół metra śniegu, to owszem, udałoby się to. Natomiast nie ma tutaj grama nieprzewidywalności. To auto prowadzi się jak po sznurku. Jest samochodem sportowym dla kogoś, kto w życiu nie uprawiał sportu i chce po raz pierwszy spróbować. Ogarnie go nawet przy wyłączonych wszystkich systemach każdy żółtodziób. No dobra, to teraz sprawdzamy, czy te trzy i sześć dziesiątych sekundy, które podaje Audi, to prawda. R S dwa. R S dwa jest. Wyłączamy kontrolę trakcji. Raz, dwa, trzy, to było tu. Jest. Dobra, off. Drive w sporcie. I uwaga. Hamulec, gaz. Wow, no skopniak jest niezły. Ja pierniczę. trzy i pół sekundy. O jedną dziesiątą lepiej. O jedną dziesiątą lepiej niż dane fabryczne. W takim klocu trzy i pół sekundy do setki. Niesamowite, naprawdę. Reasumując, poprzednicy byli bardzo, bardzo podsterowni w zakrętach. Tutaj tej podsterowności już tak nie czuć, chociaż z drugiej strony macie świadomość i wiecie przy każdym wejściu w zakręt, że tutaj z przodu znajduje się V osiem, która jest ciężka i większość z tej masy przypada na przód i trzeba bardzo umiejętnie, jeżeli chcecie pojechać ładną nitką, to trzeba umiejętnie sterować pedałem gazu i hamulca, żeby dobrze wyważyć samochód, żeby ten przód nie płużył. Tak wiecie, oczywiście jako dziennikarz motoryzacyjny mogę sobie powybrzydzać. Wiecie, to jest tak jak z tymi facetami, którzy oceniają modelki. Ta jest za chuda, ta za gruba, ta ma brzydkie oczy, ta zbyt końską twarz, ta za krótkie nogi, ta za długie ręce i tak dalej, i tak dalej. Przy czym no sami są dalecy od aparycji Adonisa albo Apollina. I tak samo jest w tym wypadku. Nie znam się, ale się wypowiem. Natomiast jedno jest pewne, ja jako dziennikarz mogę sobie powybrzydzać, natomiast klienci nie wybrzydzają. To nie jest auto zrobione do dziennikarzy, to jest auto zrobione dla klientów, którzy mają pieniądze, mają rodziny, chcą mieć praktyczne auto, a jednocześnie chcą po prostu mieć najszybsze, świetnie wyglądające Audi A sześć, czyli chcą mieć Audi R S sześć.